Witam w kolejnym odcinku z gry The Settlers 4. Gramy dalej trzecią misję kampanii Wikingów. Gospodarka jest już fajnie rozwinięta. Jeśli chodzi o produkcję desek i węgla, mamy tego całkiem sporo. Magazyn węgla jest aż przepełniony. Można by postawić jeszcze jakieś magazyny. Okej, nadal nie widać przeciwnika. Widać tutaj już niebieskiego. Coś mi się wydaje, że będzie trzeba tutaj jakoś obronę załatwić. Węgiel szuka, tak, węgiel znalazł. Płatnerz, dobra, płatnerz jest. Tu gdzie są te ryby, zanieście też te rzeczy, które zrobił płatnerz, niech on nie stoi. Dobra, tu się koszary budują. Przeciwnicy już rekrutują szybciej ode mnie. Ale jak ja zacznę rekrutować, będę bardziej dynamiczny w tym. Fajnie, jak te złoto by też tutaj przynieśli. Ale tam nie leży. Rzeźników pierwszych niż hodowlę zbudowali. Niedobrze. Piekarnia i dwie stoją, ok, pieczą chleb. Dobra, kopacze. Kuźnia. Kuźnia nie pracuje, bo Dobra, teraz będzie lepiej, jeśli chodzi o kuźnię. Niestety jest zapchana, ale delikatnie. Duża posiadłość jest zbudowana. Fajnie, jakby jeszcze jedna powstała. Ta wieża niekoniecznie, tu przy granicy. Tu sobie zbudujemy obronę przed niebieskim. W zasadzie idź, nie uderzaj mi tym kilofem, bo powiadomienia dostaję i potem przestaję je sprawdzać. Czasami jest coś bardziej ważnego. Dobra, tu wieża jest w trakcie, tu jest w trakcie. Magazyn musi powstać. Tu chyba jest za dużo już zapełniony. I teraz mała świątynia razy dwa. Przydałaby się duża. I duża się nie mieści. Się mieści. Musi być tu niestety. Mimo że to nie jest idealne miejsce. Płatnerz drugi też by się przydał.
Yippee!
I tutaj będzie skład broni.
No i co? Nie posłuchał mnie? O, znalazł złoto. W ciekawym miejscu. Dobra, znajdź jeszcze jedną taką i będzie fajnie. Zbudujemy kopalnię. W ogóle mamy jeszcze jednego tu na górze. Jeszcze dwóch mamy. Dobra, to ciekawie, ciekawie. W takim razie wy idziecie tu. Zrobimy tak. Kopalnia złota już sobie tu będzie. Temu podziękujemy i temu też podziękujemy. Dacie się gdzieś indziej. Koszary są zbudowane. Chyba tu jest najlepsze miejsce na rezydencję. Jeszcze jeden jest. Coś takiego. Wystrzelili z armią. Przydałyby się też granice zielonego, obadać, gdzie on dokładnie jest. Teraz drwal się buntuje. Nie ma zamiaru się słuchać. Może teraz się posłucha.
Dobra, priorytetową tą posiadłość. I mamy magazyn. Same wyposażenie. Czy on tu utknie? Chyba tak. Nie ma wolnych osadników. Rezydencja w trakcie. Dobra. Niech przekupuje ten teren, aż się połączy z naszym. Świń nie ma. Mało świń. Hodowla świń, nie ma wody. A nie ma wody, bo mało jest tragarzy, tak? Jeszcze jedna mogłaby tu powstać. No, jak z tą posiadłością wam idzie w miarę. Strasznie rozległo się to zrobiło.
Drwale akurat no muszą poczekać, no nie ma opcji. Ten sięgnie, te drzewa sięgnie. Dobra, no to jeszcze może troszkę uluźnimy tutaj. Ten może wyciąć to. Ten może wyciąć to. Ten ma co robić, ma co robić. Natomiast myśliwy za bardzo nie widać. To jest jakiś zwierzak. Niech poluje. Dwie deski, jedna jest, druga też, ok. Dobra, zielonego nadal nie widać. Ale przydałby się taki zameczek do obrony. W zamian za tą wieżę. Brakuje nam zdecydowanie ludności, ale ludność już jest. Dobra, daj mi te kosy do magazynu. Wędkę mamy jedną. W sumie można by jeszcze jednego rybaka teraz powołać. Gdyż tych kopalni złota wcale tak mało jak zakładałem nie będzie. Niech sobie będzie z tej strony.
Tragarzy więcej. No, kopacze mają co robić. Tu mogą być średnie bez jakiegoś wielkiego przekopywania terenu. Powoli muszę się przygotować pod ostrą rekrutację. I chyba duży priorytet na ten zamek trzeba zrobić. Ogólnie priorytet na te ofensywne budynki. A, te świątynie też jeszcze nie powstały. Ale zaraz będą pracować. Najgorzej, że nie mam za bardzo czym obsadzić tych budynków. Ale one muszą się bronić. A wieża może być out. Potrzebne są koszary jak najszybciej. Koszary już są. Jak z ludnością 19. Tutaj też możemy w sumie sprawdzić.
No, zróbcie połączenie. Okej, to wszystko pracuje. Ta świątynia już też powinna. Tu jest średnia posiadłość. To jeszcze jest w produkcji. Duża świątynia jest. Niech nam da coś innego niż to, co mamy. Jeszcze dwa łuki. Zdecydowany brak ludności. Ale już jak podokończają te budynki, które obecnie robią, będziemy produkować głównie posiadłości, żeby nadgonić. Ten rybak nie jest taki niezbędny. Można wstrzymać go. Mamy spory zapas tych ryb. Tu jest drugi płatnerz. Już tu będzie kolejny skład broni. Złoto tu przynieśli. Przechodzę przez nasz teren. Te patrole bot robi dość ryzykowne dla niego. Choć z moją armią to i ryzykowne dla nas, gdyż być prawdopodobnie w stanie nas, no, a nawet na pewno z nami wygrać. Nie widzę zielonego, mam nadzieję, że on niebieski go zablokował. Niosą sztabkę złota. A deski? Deski leżą, tylko gdzie są ludzie? No, buduj, buduj. Posiadłość.
Jeden kamieniarz może pójść out. Jeden drwal. Jeden tartak. Myślę, że tego towaru nam już starczy do końca. Nie musimy aż tak cisnąć. I ci też niech się przerobią na coś bardziej użytecznego. Dobra, żołnierze bardziej tak po środku. Nie ma osadników. Zamek powstaje. Posiadłości powstają. Kopacze tam stoją bezrobotni, więc znajdziemy im robotę. 4 deski, 2 kamienia. Deski niosą, prawdopodobnie wszystkie. Stoi trochę źle. Bardziej przezornie to buduję.
To jest zamek. Dobra, dał nam wgląd, zbudowali dwie kuźnie blisko granic. Będzie trzeba to jakoś im to przejąć w miarę dynamicznie. Proszę tego płatnerza zrobić szybko. 5 many. Magazynu jeszcze nie zrobili. Trochę strach teraz przyspieszać, gdyż oni mogą nas w tym czasie zaatakować i nie zdążę zareagować. Cały czas brakuje bagaży. Dobra, trzeba poczekać na tę rezydencję. Ten też już wszystko powycinał. A z armią wystrzelili.
Kapłan jeszcze nie ma many na dar od Boga. Dobra, w tym momencie skończymy odcinek. W kolejnym już dopracujemy armię, zaatakujemy. Spróbujemy wyeliminować albo wszystkich, albo co najmniej jednego, albo i nas wyeliminują. Zobaczymy. Jeśli podobają Wam się takie odcinki, zostawcie proszę lajka w górę, komentarz, suba. Będę bardzo wdzięczny i widzimy się za chwilę w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.